Siemanko, witam Was w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem superbohaterski film z DC, czyli Shazam. Miałem okazję obejrzeć go przedpremierowo parę dni wcześniej i muszę Wam powiedzieć, że film jest warty zobaczenia, ale wszystko po kolei. Film w reżyserii Davida Sandberga, którego możecie kojarzyć z takich filmów jak na przykład Annabelle, Shazam właśnie, Lights Out, Attack Panic czy Kiedy gasną światła. Film opowiada historię Billy'ego Batesa, który za dzieciaka stracił rodziców i musi się tułać z domu do domu. Ucieka z niego, buntuje się, jest takim po prostu typowym nastolatkiem z problemami. Któregoś dnia metro nie zabiera go tam, gdzie chce, bo zabiera go do jaskini Shazama, jakiegoś maga, ostatniego z obrońców ludzkości. No i oczywiście mag już jest zmęczony poszukiwaniem czystej duszy, więc wybiera właśnie Billy'ego Batesa jako tą czystą duszę, jako swego następcę. Oczywiście musi dotknąć tylko jego laski, jakkolwiek to brzmi, i wypowiedzieć jego imię, czyli Shazam! No i jego moc będzie jego. W swojej prawdziwej formie Billy jest 15-latkiem, w formie superbohatera jest dorosły. I tutaj muszę powiedzieć, że Zachary Levi zagrał niesamowicie tą rolę. Był bardzo przekonywujący, świetnie jako dorosły grał, wiecie, dziecko, umysł i mentalność dziecka. To było po prostu niesamowicie dobrze zgrane. Skoro już jesteśmy przy aktorach, to muszę powiedzieć, że Freddie Freeman, czyli Jack Dylan Grazer, skradł show, bezapelacyjnie był w nim najlepszy.
Just messing around. You look at me and you're like, why so dark? You're a disabled foster kid. You've got it all.
Oczywiście obok niego był Asher Angel, czyli właśnie Billy Batson, dalej Zachary Levi, no i Mark Strong jako Sivana, doktor Sivana, czyli zły charakter filmu. Muzyka i efekty dźwiękowe były przecudownie dobrane. Kiedy Billy zamieniał się w Shazama i krzyczał, wiecie, to słowo, ten akronim Shazam, fotel cały w kinie aż drgał od tego, po prostu od tych basów. To było tak super, to były takie przeżycia i doznania, że po prostu coś nie do opisania. DC idzie w dobrym kierunku. Po Aquamanie, który zdobył ponad $1 miliard, który mi się tak średnio podobał, co zresztą możecie zobaczyć w recenzji, przyszedł czas na właśnie Shazama. I DC teoretycznie z Batmanem i Supermanem powinno być takie mroczne. Sam Deadpool zresztą to zauważył wielokrotnie. A Shazam był taki lekki, można by nawet w cudzysłowie powiedzieć rodzinny. Był taki przyjemny w odbiorze, był dla laika na przykład z DC. Ja nie mam pojęcia zielonego o DC, a tak się świetnie bawiłem na filmie, że masakra. Non-stop na lewo i na prawo rzucali żartami, nawiązaniami. Na samym początku zobaczyłem, dzięki reżyserowi, czyli Sandbergowi, na samym początku filmu już zobaczyłem laleczkę Annabelle. I to już wiedziałem, dobra, w filmie będzie tyle nawiązań, że to jest masakra. I było bardzo dużo. Na przykład Szkoła, do której uczęszczał Freddy i Billy, to nazywała się Fawcett coś tam, Elementary, czy tak się nazywało wydawnictwo, które wydało Shazama. Dalej, oczywiście Batman, bójka w sklepie, później był Superman i tego było mnóstwo, naprawdę wiele, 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 których ja na pewno nie zobaczyłem, bo nie znam się tak na DC, jakbym chciał, ale o czym zrobię osobny film. Także nawiązań do popkultury nawet było mnóstwo. Jak przed chwilą wspomniałem, film był dosyć zabawny, co na szczęście nie odwracało uwagi widza od akcji, od tego, co się dzieje na ekranie i tylko umacniało twoje przeżycie, że ten film jest naprawdę czymś. Dobra, nie ma co przedłużać. Jako powiedzmy antyfan DC, czy człowiek, który nie zna się na DC, zresztą na czym ja się w ogóle znam, ale to już mniejsza o to, oceniam ten film na mocne 8, ale naprawdę takie mocne, mocne 8. Albo wiecie co, dobra, dam mu 9, ponieważ się tak świetnie bawiłem, rechotałem się ze śmiechu i mimo wszystko odebrałem ten film za całkiem poważny w niektórych kwestiach. Dlatego, a co mi tam? Shazam ode mnie dostaje 9, naprawdę, naprawdę warto iść na to do kina. Dajcie znać, co wy myślicie o filmie Shazam, oczywiście w komentarzach poniżej, a ja tymczasem zapraszam was do recenzji ze spoilerami, która już niebawem. Trzymajcie się, na razie.